Dobry, dzień dobry, witam Was w czwartkowy, no poranek to może dużo powiedziane, ale bo już nie jest tak super rano. Natomiast zbieram się właśnie, ponieważ jadę na basen. Tak, mam tu już pod spodem kostium kąpielowy, spodnie dresowe, duże, wygodne, bo nienawidzę, chyba nie ma dla mnie, znaczy może są gorsze rzeczy, ale jedną z takich mniej przyjemnych jest ubieranie wąskich spodni albo w ogóle czegokolwiek obcisłego na takie ciało, które już zostało wysuszone ręcznikiem, ale jeszcze jest takie, wiecie, trochę wilgotne, balsamowane. No nienawidzę. Jak jadę na basen, to muszę mieć coś, co łatwo się ściąga i łatwo się ubiera później, nawet jak to ciało jeszcze jest takie właśnie nie do końca wysuszone. Torbę, z którą normalnie jeżdżę na basen, mam w bagażniku, więc ładuję rzeczy do tej dużej torby z Le Collet i powiem Wam, że jestem z niej mega zadowolona, bardzo ją lubię. Na co dzień też w niej chodzę, chociaż ona jest dosyć duża i ja nie potrzebuję aż takiej dużej torebki, tak na regularny dzień, że tak powiem, ale czy na wyjazdy, czy właśnie, czy i tak noszę ją też na co dzień, ale popatrzcie, ona jest po prostu olbrzymia. Dobra, to wyrzucam, spinki zostają. Czapka na głowę, bo włosy już nie bardzo, ale nie ma sensu ich myć przed basenem, po to, żeby później je za chwilę zmoczyć. Więc tak, jadę na basen, później wracam. Jakieś włosy Leona. Dobrze, to się już będzie kończyło, ponieważ jak wrócę, to przychodzę szybko do chaty, przebrać się, zgarniam młodego, odwożę go do fryzjera, psiego fryzjera. Później w czasie, kiedy on jest ogarniany i chcę, żeby był ostrzyżony na krótko, to ja jestem u okulisty i to jest moja druga wizyta u okulisty. No i jestem już po basenie, włosy jeszcze trochę mam wilgotne, ale już nie chciało mi się ich do końca tam suszyć, bo mam taką, wiecie, i tak swoją suszarkę, bo tymi suszarkami, które są na siłce, Boże, na siłce, na basenie to bym za wiele nie zdziałała, nawet dwoma. Wszystko jest totalnie rzutem na taśmę, zdążyłam, lekko się pomalowałam, bo jak mam mierzyć te okulary, wyglądać, znaczy nie czuć się najlepiej z tym, jak wyglądam, to wiem, że nigdy nie ma sensu. Pies obecny, mamy idealnie. No, wszystko jest na styk, jak zwykle, bo jest 51. Także auto, fryzjer i ja, okulista. Tam przyszło do ciebie, to twoja paczka jest? No już otwieramy, tak, bo ty jesteś prześmieszny z tym otwieraniem. Co tutaj jest w tej paczce? Tu są twoje rzeczy, tak? Zobaczmy, co tu jest, Leoś. Jedna karma, tej jeszcze nie jadłeś. Proszę.
Taka. Tej też nie jadłeś. Oj, oj, nie ma tej, o którą nam chodziło chyba. Trzecia, a tą jeszcze masz. Coś tutaj... Nie, tej też. Z tej firmy masz, ale nie masz tego smaku. Chłopie, ile ty masz tutaj teraz pyszności. Pupil. Świat u psów. Świąt u psów, Jezu. Poczekaj. Proszę. Naprawdę kocham wieczory w domu. Mam mikrofon ze złej strony, ale mam nadzieję, że będzie słychać to, co mówię. Lesiek po fryzjerze sobie tutaj chilluje. Pokażę Wam go jutro, chociaż mogę Wam pokazać go w sumie już dzisiaj. Wygląda jak pluszowy miś. Tak, kochanie, o tobie mowa. Jest padnięty, bo wiecie, jednak cały dzień na nogach. Odebrałam go od fryzjera, to pojechał ze mną do pracy. Tam trochę sobie kimał na kanapie, ale generalnie i tak jak tylko ktoś wchodził albo ktoś coś głośniej mówił, no to on tam tak nie śpi takim pełnym snem, tylko jest w takim trybie czuwania, więc myślę, że jutro <laughs> będzie spał pół dnia. Także on sobie tutaj śpiunia. Ja sobie odpaliłam świeczuszki, jak widać. Ta świeczka jest piękna. Kupiłam ją w sklepie NAP. Kupiłam ją co prawda 50% taniej, bo normalnie jest dosyć droga. Pachnie ta świeca obłędnie. Wosk jest z kokosa, czy tam jest kokosowy i świeca jest z lawendą. Dosyć długo się już pali, bo jak możecie zobaczyć, no jestem już za połową, ale ma, nie wiem, coś jest w niej takiego, że ten zapach jest wyczuwalny, nie jest taki duszący. Tutaj sobie działa Dysonowy odświeżacz. Jak widzicie, żółta kreska jest, bo tutaj na tym wyświetlaczu nam się pokazuje jakość powietrza. To też możemy sprawdzić w aplikacji. Ja też tutaj od razu to powietrze nawilżam, dlatego że tu jest opcja nawilżania. Ten średni stan wynika głównie z tego, że gotuję, no i z tego, że są świece pozapalane, także odpaliłam sobie tutaj, żeby działał. Jestem z niego bardzo zadowolona. On pierwotnie był, bo to jest sprzęt, który ma, myślę, że ze 4 lata. Cały czas jest też ta wersja, natomiast ona jest teraz troszeczkę chyba zmieniony, ma delikatnie design, pewnie jest trochę odświeżona.
I co mogę Wam powiedzieć, bo też było pytanie, czy jestem zadowolona. Jestem bardzo zadowolona z tego sprzętu. On był najpierw w moim domu rodzinnym, natomiast jak się wprowadziłam do tego mieszkania w sierpniu i była taka fala upałów, a ja tutaj nie mam klimatyzacji w tym mieszkaniu, to mama mi go przywiozła, pożyczyła, a finalnie już został ze mną. Ona sobie kupiła, Dyson ma taki w ogóle już mega wypasiony odświeżacz powietrza, który jest taki trochę kosmiczny, zupełnie inaczej wygląda. I ona teraz ma go w domu, ale też mieszka w takim rejonie, gdzie jest dużo gorsza jakość powietrza w tym sezonie grzewczym niż tutaj w Warszawie, więc ten został finalnie ze mną. Sobie teraz tutaj niech działa. Kupiłam sobie też tulipany, więc jedne stoją tutaj, drugie są tutaj, tu jeszcze świeczka też kolejna z H&M, tutaj kolejne tulipany, a ja tu gotuję. Fajny wieczór w domu. Bardzo je lubię, naprawdę. Właśnie takie wieczory. Dzień dobry, witam Was w piątkowy poranek, chociaż już nie jest tak wcześnie, bo jest za 10 dziesiąta. Zanim przejdziemy do tego, co w torbie, to nałożę sobie jeszcze płatki pod oczy. Ja korzystam jeszcze cały czas z takich płatków z firmy Rare. Fokus, halo? O, takich. Trzymam je w lodówce od jakiegoś czasu. One są takie bibułka, w sensie nie bibułka, tylko są materiałowe, nie są żelowe. Do nich jest pensetka dołączona. Są bardzo cieniutkie i czasami trzeba uważać, bo one się sklejają. Ja niejednokrotnie przez przypadek miałam dwa gdzie sklejone, czyli po prostu używałam ich więcej, zużywałam ich więcej niż było to potrzebne. I ja je sobie tutaj pod oko teraz nałożę, ale chyba coś za wysoko. I zaraz Wam opowiem, o co chodzi z tym cateringiem, dlatego że zdecydowałam się teraz na 3 dni na próbę właśnie na catering z firmy, której jeszcze nigdy nie testowałam. I ja z cateringiem miałam już wcześniej do czynienia. Jak mieszkałam w Bielsku, to przez jakiś czas zamawiałyśmy, ja i moja mama. Później tutaj już jak byłam w Warszawie i tu mieszkałam, to w zeszłym roku przez jakiś czas jadłam Nice to Fit You. Natomiast z cateringiem mam trochę tak, że to prędzej czy później i tak mi się zaczyna nudzić, że początkowo to jest jeszcze nawet fajne i ekscytujące, że możecie sobie tam zamawiać, co chcecie, przychodzą te posiłki, tak jakoś taka jest, wiecie, no nie wiem, jest jakiś w tym element taki fajny. Natomiast po pewnym czasie to się po prostu zaczyna nudzić i mimo że ja nigdy nie miałam diety, która była na 7 dni w tygodniu, tylko zawsze miałam te weekendy jakby luźne i wolne, to mimo wszystko po jakimś czasie ta dieta mi się po prostu nudziła, te potrawy się zaczęły powtarzać, Ten smak już mnie zaczynał męczyć, bo one nawet te jeszcze były dobre, nie wszystkie oczywiście, ale nie wiem, no brakowało mi, chciałam już po prostu, miałam już dość. Ale ostatnio, ponieważ dawno temu, znaczy dawno temu, no dawno już nie miałam cateringu, to stwierdziłam, że zamówię sobie tym razem coś na próbę, czego jeszcze nie miałam. Kusi mnie bardzo, bo słyszałam dużo dobrych opinii o takim cateringu, który jest chyba najdroższym cateringiem tutaj w Warszawie. Nazywa się Mój Prywatny Kucharz, czy Prywatny Kucharz. I to jest catering, który robi Belweder. Ja akurat w restauracji nie byłam nigdy w Belwederze, natomiast wiem z opowieści, że warto i że jest tam pyszne jedzenie. Natomiast ten Mój Prywatny Kucharz, no to jest tak 140 zł za dzień. Uważam, że to jest bardzo dużo w skali miesiąca. Co prawda też słyszałam, że jakość tego jedzenia jest na zupełnie innym poziomie, że jakby tam faktycznie płacimy dużo, ale smak i produkty są z takiej najwyższej półki. Natomiast ja zdecydowałam się na Kukuła. Dietę od Kukuła. Nie wiem, jak to się... Kukuła Healthy Food. Nie jest to żadna współpraca ani nic takiego. Zamówiłam sobie to sama. Wzięłam 3 dni. Co prawda chciałam środa, czwartek, piątek, ale już było za późno i mam piątek, poniedziałek, wtorek. Więc dzisiaj zaczynamy. Zaraz zobaczymy, co jest tam w środku. Zdecydowałam się na opcję taką, gdzie wybieracie sobie menu. I zrobiłam to dlatego, że ja mam trochę alergii pokarmowych, pewnych rzeczy jeść nie mogę i chcę mieć kontrolę nad tym, że mogę sobie wybrać na przykład, nie wiem, jeśli jest na podwieczorek ciastko orzechowe z, nie wiem, z czymś, no a ja orzechów nie mogę jeść, to wymieniam sobie na coś innego. I mam opcję 1500 kalorii, natomiast wyeliminowałam podwieczorek, dlatego że dla mnie 5 posiłków dziennie to jest za dużo. Nawet 4 to wydaje mi się, że też jest dla mnie za dużo, wystarczyłyby mi 3. Mam teraz śniadanie, drugie śniadanie, obiad i kolację. I tutaj jest rozpisane, bo się trochę zdziwiłam, z jakich diet ja, bo możecie tam, jak macie ten wybór menu, to możecie korzystać. Kto się tutaj pcha do mnie? Jeśli wybieracie właśnie tą opcję z wyborem menu, no to możecie korzystać z różnych tych programów. Ja tutaj mam chyba śniadanie wege, drugie śniadanie z diety lekkostrawnej, obiad z jakiejś takiej low carb chyba, a kolację wydaje mi się z diety takiej insulinooporności dla osób, które mają insulinooporność. No i jak mam teraz to zrobić z Tobą, gościu?
Niezbyt dobrze to rozkminiliśmy, wiesz? Teraz nie mam serca cię ściągać na dół. Najpierw mamy kolację i jest to zupa z makaronem sojowym i filetem z piersi indyka. Spoko, zupa na kolację bardzo okej, bo nie będę taka, wiecie, strasznie najedzona, przejedzona, że tak powiem. Tutaj mamy, co to jest? Śniadanie. Na ciepło lub na zimno. Tosty z burakiem i kozim serem, na rukoli i sosem szczypiorkowym. Wyglądają bardzo spoko. Ja uwielbiam buraka, w ogóle buraka i kozi sera, już to połączenie bardzo mi pasuje, dlatego też wybrałam. Miałam chyba po 5 różnych posiłków, w sensie 5 różnych śniadań do wyboru na śniadanie. Tak mi się wydaje, że 5 albo 6, więc wybór był duży. Drugie śniadanie jest dosyć specyficzne, bo ja raczej na drugie śniadanie bym makaronu chyba nie jadła. Makaron mi się kojarzy raczej z obiadem albo kolacją. Ale tak, mamy tutaj z diety lekkostrawnej drugie śniadanie na ciepło. Makaron z mozzarellą, cukinią i suszonymi pomidorami. Też wygląda całkiem ok. Kulki mozzarelli. Tu widzę, że jest chyba jeszcze karczoch, tylko tu spada za tą naklejkę. I obiad wygląda w ten sposób. Mamy tu jakąś tartą marchewkę, warzywka grillowane i jakieś klopsy. I to jest obiad klopsiki z kurczaka w stylu azjatyckim z makaronem i marchewki. Z makaronem z marchewki, przepraszam, czyli to jest makaron z marchewki. No i do tego tutaj właśnie są te grillowane warzywa, ale klopsy spoko. Nie wiem tylko, czym się różni, dlaczego to jest w takim innym opakowaniu niż te pozostałe. Ale to nic. Dobra, ja się zabieram za śniadanie, robię kawę. Mleczki. Chodźmy. Oczywiście, że rozlałam kawę. Oczywiście, że tak. Dobrze, że nie dużo. Ale jednak. No nie wierzę. Wiecie, że drugi raz uderzyłam w tą filiżankę? Już się nie rozlało tym razem. Łóżko nieogarnięte. Leon tam na środku się rozłożył już. Do spania jest gotowy, do drzemki. Ale zaczęłam, bo wieszałam pranie, ogarniałam tam pokój ten mały, ponieważ dzisiaj przyjeżdża moja mama, przynajmniej taki jest pierwotnie plan, znaczy aktualny plan, mam nadzieję, że on się nie zmieni. Przyjeżdża pociągiem tym razem, ponieważ jutro jedziemy po odbiór jej nowego samochodu. Tak, jedziemy do innego miasta, dlatego ona też przyjeżdża pociągiem.
I już będzie wracała, mam nadzieję, nowym samochodem. Nie ukrywam, że cieszę się tak, jakby to był mój nowy samochód, ale dlatego będę ten pokój, znaczy ogarniam tamten pokój dla niej. No i ściągałam pranie, które już wyschło i naszła mnie taka myśl, że mam coraz więcej tych rzeczy sportowych. Tutaj w pokoju mam szafy, które widzicie za mną i tam jest taki podział, że ta część, która jest przy drzwiach, przy ścianie się niestety nie otwiera. Te drzwi jedne, one mają po prostu tam drążki i tam do końca ściany jest drążek. No a tutaj ta część środkowa to są półki. I w związku z tym, że ja tych rzeczy sportowych mam coraz więcej, one są tam na jednej półce takie, wiecie, poutykane. Jak ja później chcę coś wyciągnąć, to to się wszystko rozsypuje, szczególnie, że te rzeczy sportowe bardzo często mają takie materiały dosyć śliskie i to mi się, wiecie, rozwala wszystko. Zresztą właśnie jedna spódniczka nowa, jeszcze z metkami, druga też nowa, ale bez metki, jeszcze w niej nie grałam, ale coś mam wrażenie, że mi strasznie się zsuwa z bioder. Ale pomyślałam sobie, że mam tutaj, bo łóżko, na którym aktualnie siedzę, ma takie, wiecie, szuflady na dole, po dwie na każdą stronę. I jedna z tych szuflad jest pusta i ja ją zaaranżuję na rzeczy sportowe. Będę je miała w jednym miejscu, bateria właśnie widzę, że miga. Będę je miała w jednym miejscu, ta szuflada jest dosyć duża, bo ona ma, myślę, około metra szerokości i metra głębokości, więc te rzeczy będą po prostu mogły sobie tam leżeć, sukienki, znaczy nie sukienki, spódniczki ze spódniczkami, topy osobno, staniki osobno, koszulki osobno, bluzy osobno, a teraz mam to tak jakoś w takich wieżyczkach poukładane, no i właśnie wszystko się rozlatuje zawsze, co mnie strasznie wkurza. Więc biorę jeszcze odkurzacz, szybko tamtą szufladę ogarnę i sobie te rzeczy ułożę. Pokażę Wam to już pewnie nagram telefonem, bo widzę, że bateria w tym aparacie już pada. Także zabieram się do działania. Co prawda nie miałam w planie tego robić teraz i nie mam za bardzo na to czasu, ale wiem, że jeśli tego nie zrobię teraz, to nie zrobię tego na pewno w najbliższym czasie, więc do dzieła. Zrobione. Wszystko, proszę bardzo, na swoim miejscu. Oczywiście leginsy są <laughs> całe w leona sierści, ale to już do tego się zdążyłam przyzwyczaić. Spódniczki, ich łącznie w tej chwili 6, tylko jedna jest w praniu. Tu są bluzki, takie topy na ramionczkach i dwie koszulki takie typu polo. Leginsy, dwie bluzy z H&M, ale one są takie grubsze i szczerze to takie, mówię, że ich nie lubię, ale teraz rzadko w nich chodziłam. Tutaj mam też zresztą z H&M takie dwa topy, które mają od razu stanik wbudowany, a reszta to są właśnie takie krótkie, czy ja to noszę jako staniki, wiem, że dziewczyny też noszą jako topy do ćwiczeń. Tutaj są dwie bluzy tak wciśnięte, pod spodem jest kostium kąpielowy. Tutaj są rzeczy, w których nie chodzę, bo albo są na mnie trochę za małe, za ciasne, albo po prostu za bardzo ich nie lubię. Nie wiem, tam kostiumu też jednego kąpielowego nie ma, w którym akurat pływałam, więc później go przełożę najwyżej tu. No i wszystko, widzicie, te rzeczy były ułożone jedna na drugiej w takiej małej półce. Te pudła były z tyłu, a to takie było ściśnięte, więc tu przynajmniej będzie mi trochę, mam nadzieję, łatwiej. Proszę bardzo, jaki elegancki dżentelmen w nowym tutaj zestawie. Tutaj leżą stare szelki. Właśnie wróciliśmy ze spaceru i pomyślałam, że Wam pokażę. Kupiłam mu nowy zestaw i smyczkę, i szelki, bo te już naprawdę w strasznym stanie są, ale właśnie muszę sprawdzić, bo nie jestem pewna, czekajcie, nie mogę tego ściągnąć teraz, ale wydaje mi się, że my tamte mieliśmy 4 lata, 3 lata, 5 lat, już nie wiem, chyba 3 albo 4. I znowu zdecydowałam się też na przyjaciół. Tutaj mamy szelki bezuciskowe. One mają, <laughs> cześć nosku, tutaj regulację w kilku różnych miejscach, więc i tu, nie, czekajcie, tu. Muszę to ściągnąć, bo nie widzę. Dawaj. No, ściągamy. Pięknie. Wzięłam tym razem całe czarne, takie wybrałam, czy nie całe, czarne w białe kropki. Tam dużo było różnych kolorowych, ale stwierdziłam, że takie... Tak, i regulację mamy w 4 miejscach. Tu i tu pod brzuchem. No i smyczkę też mamy dokładnie do kompletu tą samą. Zdecydowałam się na taką z większymi karabinczykami. On ma rozmiar M tych szelek. I na taką spacerową tą smycz, do której można jeszcze ewentualnie coś dopiąć. Bo jeszcze jest wersja miejska, która już ma taką tutaj jakby rączkę, której się nie da odpiąć, ona jest po prostu tak tutaj zszytym tym materiałem. A tutaj mamy trzy takie. Ja mam dokładnie, mieliśmy dokładnie ten sam zestaw, tylko po prostu w innym wzorze, ale bardzo dobrze mi się sprawdziła. No, zobaczcie, te już są zniszczone, są brudne. Nie no, wróciliśmy dopiero, to nie jest drugi spacer, ale patrzcie. Tylko że są lata. Naprawdę świetnie nam się sprawdziły, więc z tymi się żegnamy, a mamy już piękne nowe. Leon, fryzjer, nowe akcesoria psie, nowe żarcie. Kurde, ty to masz życie, chłopaku. <laughs> Pokój na przyjazd mojej mamy jest już gotowy. Normalnie ten stoliczek nie jest tutaj, tylko stoi w salonie koło kanapy. Jako taki taki stolik pomocniczy. A lampka jest normalnie tutaj na biurku, ale stwierdziłam, że może będzie jej po prostu, wiecie, wygodniej i przyjemniej.
Cały czas się coś zbieram do tego, żeby ten pokój trochę... Mieszałam rzadko gości, więc w zasadzie on pełni rolę bardziej takiego składzika w moim przypadku. Niestety pranie się tutaj będzie suszyło. Moja mama tutaj i tak będzie tylko spać, nie będziemy tu spędzać dużo czasu. Te kartony też tutaj zostają, bo tu mam paczkę do odesłania, tam są jakieś rzeczy, no, niestety nie mam czego z tym zrobić. Niuniak, możesz zostawić ten dywan? Dziękuję. Ale tak, pokój już na nią czeka. Leoś, ja widzę, co robisz. Natomiast jest godzina w tej chwili za dwie... O, działaj, za dwie ósma, nawet za minutę już za chwilę będzie ósma. I miałam jechać po mamę przed 9:00. Ona miała być za 29 w Warszawie na dworcu centralnym. Niestety napisała do mnie przed chwilą, że ma opóźnienie, pociąg już 30 minut, do tego jadą jakąś inną, zmienioną trasą, w związku z czym jadą bardzo wolno, no i że w sumie nie wie, czy to opóźnienie 30-minutowe zostanie, czy się jeszcze wydłuży. Ja wykorzystam ten moment, bo właśnie widzę raz kolejny, że to lustro jest po prostu totalnie zakurzone. Tamto drugie też jest już do mycia, więc jeszcze tutaj ogarnę trochę. Ten mnie już terroryzuje, bo już coś mu się wymyśliło, że chce wychodzić. Teraz jeszcze nie. Miałam taki plan, żeby w ogóle pojechać z nim na ten dworzec i odebrać go z moją mamą. Znaczy odebrać moją mamę razem z nim. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tutaj jeszcze są kartony do wyrzucenia. Co prawda zbierałam, zbierałam, zbierałam. Myślałam, że będę coś wystawiać na Vinted i wtedy te kartony mi się przydadzą, no ale na razie nie za bardzo mam do tego głowę. Nie wiem, muszę później przejrzeć w jakimś tygodniu, przejrzeć też swoją szafę i rzeczy. Ale i tak jakieś przesyłki do mnie co jakiś czas przychodzą, ja coś co jakiś czas zamawiam, więc te kartony znowu nagromadzę pewnie. Poza tym dwa z nich są już tak mocno poklejone, że nie wiem, czy by wytrzymały jakiś transport, także po prostu je zaraz rozłożę na płasko i je wyrzucę. No i tak będę czekać. Mam trochę więcej czasu. Jeszcze z nim muszę też wyjść, więc mam nadzieję, że jakoś mi to zleci. Jeśli chodzi o catering dzisiejszy, to powiem Wam, że zjadłam do tej pory 3 z 4 rzeczy. Zjadłam śniadanie, jak widziałyście, zjadłam obiad dosyć późno, bo jakiś taki miałam dzisiaj dzień trochę, że tak powiem, wyjazdowy. Nie siedziałam fizycznie cały dzień w pracy przy biurku, więc obiad zjadłam trochę później. Obiad był przepyszny i chętnie bym go zjadła jeszcze raz. Naprawdę był bardzo dobry, bardzo mi smakowały te klopsiki. I jakoś około 18:00 podgrzałam sobie śniadanie, nie śniadanie, drugie śniadanie, a na drugie śniadanie Był ten makaron i powiem Wam, że też był bardzo dobry. Nie jestem teraz głodna, wypiłam też dosyć duży dzbanek herbaty i dużo też wody jeszcze, zresztą zaczęłam teraz wmuszać w siebie wodę, bo ja bym mogła kompletnie nie pić nic przez cały dzień. Także nie jestem absolutnie głodna. Została mi ta zupa, która jest na kolację, ale myślę, że ja jej nie będę już jadła i dam ją, czy zaproponuję mojej mamie, bo myślę, że ona zje ze smakiem, ona lubi tego typu zupy, a szkoda, żeby się zmarnowała. Jak nie będzie chciała, no to ja ją może zjem, nie wiem, jutro. Ale tak, na razie jestem bardzo zadowolona i powiem Wam, że jestem też bardzo ciekawa, jakie będą, w sensie jakie będą te kolejne dni. Teraz znowu mam 2 dni przerwy, bo w weekend nie zamawiałam cateringu. Będę miała w poniedziałek i wtorek i jeśli będzie tak dobrze jak do tej pory, w sensie tak jak dzisiaj, to nawet rozważę zamówienie tego na większą ilość dni, że po prostu, nie wiem, czy po świętach. Bardzo to jest łatwe i na razie, jeśli mi smakuje, to co jakiś czas nie wykluczam, że będę sobie taki jakiś catering zamawiać. Może nie tak, żeby z niego korzystać przez rok ciągiem, bo tak jak mówiłam rano, mi się to za bardzo nudzi. Te włosy dzisiaj ze mną nie współpracują, <laughs> ale raz na jakiś czas czemu nie? Montowałam też już trochę, wiem, że tutaj materiału na jednego vloga jest wystarczająca ilość, więc będę się z Wami żegnać. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że miło spędziłyście ze mną te dwa dni w zasadzie, a jutro postaram się, mam nadzieję, że mnie było słychać i że nie przykrywałam mikrofonu rękami tak totalnie, że jutro też planuję coś nagrywać, więc zaczniemy po prostu nowego vloga. I trochę jak się je ogląda ciągiem, no to jest jakaś w nich, mam nadzieję, w ostatnim czasie jakaś taka spójność, bo nagrywam więcej, więc zazębiają się trochę ze sobą. Dobra, buziaki, dzięki wielkie, pa!